No i po roku wróciliśmy do Norwegii. 350 km na północ od Oslo, pogranicze Parku Narodowego Jotunheimen, temperatura około minus 10 stopni i przygoda taką, jaką kochamy najbardziej. Przyroda, dzicz, prawie zero ludzi, arktyczne warunki, wszystko co chcemy zjeść mamy z sobą w plecaku i idziemy na wędrówkę. 15-20 km w ciągu dnia. Uwaga, powiedziałem w ciągu dnia. Tutaj dzień zaczyna się późno. Słońce wschodzi dopiero około 9, zachodzi koło 3 w styczniu. Także trzeba się sprężać. Pytanie, dla kogo taki wyjazd może być fajny? Jakim zespołom może służyć? Odpowiedź jest prosta. Tym wszystkim, którzy już widzieli wszystko na świecie. Tym, którzy mają już dość luksusu i pięciogwiazdkowych hoteli. Tym, którzy chcą zmotywować albo zbudować zespół młodych sprzedawców, którzy nawet w ciągu dnia, nawet na nartach, będą z sobą współzawodniczyć, ale w tych ważnych, kluczowych momentach, kiedy któryś będzie zmęczony, pomogą sobie wzajemnie. To nie jest przygoda dla dużych grup. Tego typu wyjazdy udają się w małych grupach, kilka, kilkanaście osób maksimum. Ale są niezapomniane i budują mega relacje. Relacje z dala od warszawskich restauracji i najlepszych klubów. Tutaj na łonie natury budujesz prawdziwe więzi, budujesz relacje z pracownikami, z klientami, takie, które przetrwają nie tylko mroźne norweskie klimaty, ale również później upał namibijskiej pustyni czy dżungli na Borneo. To jest właśnie VIP Adventure. Haxel, we are Incentive.